W spodenkach od piżamy. Włączyłam nagrywanie filmu podczas naszej rozmowy, żeby nie przerywać. I się nagrywa. Ale pięknie. Ale teraz Jasio poszedł, wziął misia i podskakuje do Antosia misiem. I Antoś się przytula, Jasio zabiera i znowu hopsa, hopsa, hopsa. Miś biegnie do Antosia. Ale kurde, no niesamowite. Powiem Ci, że coś pięknego. Nie spodziewałam się, że, że taki widok zobaczę dzisiaj. Oj. A ja dobrze, jak zawsze. Tak, bez zmian. No słyszę. Nie, tak piszczy Antek. Tak, to był Jaś, a Antoś tak trochę... Bo Jaś nie tak, Antoś nie tak wysoko piszczy, jak się cieszy. To tutaj jest ultradźwięki wydaje Janek. Uśmiechnij się ładnie, pomachaj. A tutaj też się uśmiechnij, pomachaj. Cześć!